Gdzie jesteśmy, Bożenka?
Jesteśmy przy porcie, tak jak wypływaliśmy zresztą promem na Favignanę. Tutaj też są, że tak powiem, specjalne punkty do sprzedaży biletów autobusowych i na lotnisko, i właśnie na plażę, na którą się dzisiaj wybieramy, San Vito Lo Capo. Najpiękniejsza ponoć plaża na Sycylii, Malediwy sycylijskie. Mówię głośno, <laughs> staram się mówić głośno.
Dać ci megafon?
Tak, będę krzyczeć jak Włoszka, jak Włosi.
Albo trąbkę! Trąbkę. O nie.
Kupiliśmy bilety, bilet w obie strony na San Vito Lo Capo kosztuje 7,50 euro. Nie, za jedną osobę. 7,50 w obie strony. Bus odjeżdża dosłownie z naprzeciwka punktu sprzedaży biletów, tak samo na lotnisko. Jest rozpiska cała z godzinami, można sobie zrobić zdjęcie, także tak, ostatni był 9:30, mamy 11, my następny niestety mamy o godzinie 13 dopiero, więc wybieramy się z tego tytułu kupić coś do jedzonka, bo zjedliśmy tylko płateczki rano.
Często nie jeżdżam, także
Idziemy do piekarni, w której byliśmy już wcześniej w Trapani i zjedliśmy pyszną pizzę z ziemniakiem. Nie byłam do niej przekonana, ale Kapka ją kupił, spróbowałam i była naprawdę bardzo dobra.
teraz zmierzamy po ziemniaki. <laughs>
Polaki, co Polaki?
Mamy już nasze <laughs> drugie śniadanko. Wzięliśmy pizzę z ziemniakiem, taką bianco i w sumie to nie jest lasagna, tylko makaron, ten taki kółeczka. To podejdź do mnie, to będzie głośniej.
Ale muszę też widzieć cały kadr, wiesz, Ola?
Kółeczka z ragu, a la lasagna i margarita. Także zaczynamy jeść.
Bożenka, humor.
Ja się nie denerwuj.
Co się stało?
Staliśmy, no nic, mówiłam, żeby wyjść wcześniej na autobus, to się okazało, że tyle ludu jest do jednego autobusu do San Vito Lo Capo, nie wiem, czy to uczniowie wracający ze szkoły do domu, czy o co chodziło, ale po prostu masakra i wszyscy się pchali. I już jak oczywiście przyszła nasza kolej, to kierowca powiedział, że już nie ma miejsca, że puści tylko dwie osoby, a nas jest raczej czwórka.
I teraz musimy 50 minut czekać.
Na kolejny autobus.
Dokładnie. Coś na polepszenie humoru.
C'è il portafoglio nero. Truskawka? Jak szybko, bo pani się zastanawia. Uno momento.
Ale piękne.
Nie wiem, jaki mam jej smak wziąć, bo ona sama nie wie. Czekoladkę?
Bardzo.
Czy jesteś już w stanie powiedzieć nam kilka słów o swoim lodzie? Dobry? Bacio dobre?
Powiedz, jaki masz smak. Poczekaj, niech sama powie. Jaki masz smak? Jak się nazywa? Bacio. Bacio. Ja mam granitę jaśminową o smaku kwiatu jaśminu. Jest bardzo słodka, ale bardzo dobra, orzeźwiająca. Jednak granity mi bardziej tutaj smakują niż lody. Ja lubię takie orzeźwiające, serbetowe rzeczy.
Kapuszon, a ty?
Za duża porcja.
Duża porcja. A ja mam pistacja i truskaweczkę.
Mówiłam, a chciałeś wziąć dużą.
Co mogę wam powiedzieć o lodach? Płaci się za kubeczek, nie za liczbę sztuk. Więc można kupić kubeczek duży, a będą 4 na przykład smaki, albo będzie jeden. To już jest wasz wybór.
Tak, to tylko chodzi o ilość, o większość, pojemność.
No ja pojemność jakby, pojemność. A jeśli chodzi o same lody, co nieco w życiu się już liznęło. I są to raczej z tych słabszych lody, jeżeli chodzi o jakość. Są to z proszku, bo czuć. Przede wszystkim bardzo szybko się rozpuszczają. Niekoniecznie polecam. Zaraz wyrwą drzwi. Będzie to samo. Cóż za plaża, moi drodzy.
No nie.
Tak, akcja.
Właśnie wysiedliśmy z naszego super zajebistego, przepraszam, super autobusu, to się wytnie. Tutaj wkleisz pip. Super autobusu. Słuchajcie, to co się w ogóle działo, jechaliśmy, zaznaczmy od tego, że jechaliśmy drugim autobusem z kolei, który przyjechał, ponieważ do pierwszego nas nie wpuszczono, bo ponieważ było za dużo ludu, a zwłaszcza uczniów.
Z małpami.
Znaczy w sumie tylko uczniów z jakiejś szkoły. To co się działo, mam nadzieję, że Krystian to nagrał. Facet z autobusu, kierowca się tak wkurzył, że włączył wycieraki
I spryskiwacze.
i spryskiwacze i dostali po oczach niektórzy.
Pchali się jak bydło ostatnio.
Pchali się po prostu, powiem wam szczerze,
Nasze polskie dzieci są tak wychowane, że naprawdę ja teraz wracam, ja do wszystkich tych młodych ludzi mówię, że ja ich kocham.
nie no, był rzeczywiście dramat. Była taka walka, że jedna klientka zgubiła paznokcia, także możecie sobie wyobrazić, co tam się działo.
Albo dobra, chodźcie tu najpierw na spacerek.
No, ale dotarliśmy na miejsce, jest piękna pogoda, idziemy na plażę, bardzo daleko, no.
Bardzo daleko się jedzie. Bardzo ładne widoki po drodze, bardzo dużo.
I jeśli ktoś rzeczywiście planuje podróż autobusem w takich godzinach jak my, ponieważ niestety zaspaliśmy na wcześniejszą godzinę. Jeszcze zaznaczę, że poprzedni autobus był o 9:30, następny o 13:00, więc są przerwy godzinowe dość spore między nimi. Więc trzeba dobrze sprawdzić rozkład. Niestety nie ma go na internecie, musicie się wybrać do punktu. To pierwsza informacja, a druga informacja, no na naszym przykładzie widzicie, że po prostu trzeba się wybrać na ten przystanek dużo wcześniej, żeby po prostu się przepchać w kolejce żeby mieć miejsce, żeby w ogóle jechać, bo my staliśmy całą drogę w sumie.
Bilet kosztuje 9... A, 7,50, tak mówiłaś, okej.
7,50 już mówiłam, to już mówiłam właśnie.
No. Ale co, Ola, było warto.
Jeszcze nie wiem, bo nie dotarłam.
No ale widoki ładne.
No widać, pięknie. Na razie to się zastanawiam, czy ta plaża w ogóle, czy nie jest tak, że... Słucham?
To Letini to leżaki, a to drugie
No dobra, Afitta. Afitta to leżak?
Nie.
Letini to leżak. A w Wrocławiu to jest Da Aldo Afitta przez 2F i przez 2T. Da.
San Vito Lo Capo. Nazywane przez Włochów i podróżników włoskie Maldiwy. Podobno jest to plaża najpiękniejsza, czy jedna z najpiękniejszych w Europie. Ale powiem szczerze, że jakoś tam szału Ola nie robi ta plaża, co? Woda? Plaża jest ładna, tylko że akurat teraz jest po sztormie, także glonów nawaliło. A co mam robić, myszko? A, jak dziewczynka, okej, to ja już idę odłożyć gimbala i będziemy tak robić hop, siup. Hop, siup będziemy robić, tak? Zoja nawiązuje nowe kontakty, nowe koleżanki. Szybkie kąpanie, szybka przechadzka.
Aperolki, kawka.
Eperolki, te kawka.
W końcu trafiliśmy, słuchajcie, na kafeterię, drink bar z... Boże, jak to się nazywa? Z przekąskami do drinków. Na Sardynii to było w sumie takie normalne. Zawsze, za każdym razem jak tylko zamawialiśmy jakiegoś aperola albo drineczka innego, zawsze zamawialiśmy chipsiorki, jakieś kanapeczki, jakieś orzeszki. A tutaj w sumie pierwszy raz się trafiło, nie?
Mhm.
To jest bardzo fajną w ogóle opcją. <laughs> Bo wiadomo, że zawsze do drineczka chce się trochę coś pochrupać.
Jakieś orzeszki, chipsiorki.
I oczywiście jest to w cenie, także to jest fajne. Jedziemy do domku, tak? Zwijamy się, mamy autobus o godzinie 18. Spotkaliśmy na plaży Polaków, którzy się okazało, leżeli dosłownie ręcznik obok nas. Okazało się, że lecieli z nami tym samym samolotem i tym samym samolotem wracają. Także chwilę z nimi rozmawialiśmy.
I jeszcze powiedział mi ten chłopak, że 4 pierwsze noce tak samo jak my byli na Favignanie. Później spali w Trapani, no i teraz są tutaj.
San Vito Lo Capo.
Tak.
Bo to jest również nazwa miejscowości. Trzeba zaznaczyć, że to nie jest tylko i wyłącznie nazwa plaży, ale też miejscowość zresztą bardzo przyjemna.
Tylko plaża, ale też miejscowość.
Powiem Wam szczerze, że gdybyśmy wiedzieli, że tu jest tak fajnie, to może byśmy się zastanowili i z dwie noce byśmy wzięli sobie tutaj, bo jest naprawdę przyjemnie, ładnie.
Z 2 noce, 3. Warte przemyślenia, jak ktoś planuje.
Dla plażowania super opcja.
Restauracje są też, ceny jakieś tam super duże nie są. Także całkiem, całkiem.
No, naprawdę fajne.
Co to jest, Zoja?
I gdzie będziemy go dzisiaj puszczać? Mówiliśmy w Trapani. Trapani. O, Ola wraca z wywiadu. I skąd ruszamy? Skąd rusza autobus? Halo? Moi drodzy, nie przeklinamy, tu się nagrywa. Pytam, skąd ruszamy?
Stąd pani powiedziała policjantka.
No i wszystko jest. Odo Marmi. Wielkie składy marmuru. Dosłownie jak tu jedziemy, to co chwilę widać jakieś kamieniołomy. Wydobywają ten marmur i granit. Mamy już prawie 12 w nocy. Dziś był troszkę spokojniejszy dzień. Byliśmy w sumie tylko na plaży. Rano szybka lasagna. Wieczorem też ta sama lasagna, bo tak nam smakowała. Co prawda z piekarni. Także niekoniecznie w restauracjach, a czasem w garmażerkach, jakichś piekarniach i innych takich tudzież punktach może być całkiem dobre jedzenie i o wiele lepsze nawet niż w restauracji. No co, dziś taki troszkę smutny dzień, no bo już w sumie można powiedzieć, że dzisiaj się pakowaliśmy wieczorem. Jutro o 21 wylatujemy. Rano jeszcze mamy w planie szybką plażę, to już w centrum. Niezbyt ładna, ale zawsze coś. Ciepła woda, czysta, tyle wystarczy. Dla mnie, dla Zojki i Oli. Co mogę powiedzieć o Trapani? Jest to ładne, czyste miasto, spokojne, bezpieczne, myślę, że fajne dla rodzin, fajna miejscowość jako baza wypadowa na przykład na Favignanę właśnie, czy do jakichś tutaj tudzież mniejszych, większych miejscowości w koło, czy na właśnie Santo Vito Lo Capo. To chyba tyle, jeżeli chodzi o Favignanę, <laughs> o Trapani. Co jeszcze mogę powiedzieć? Myślę, że to był fajny wyjazd. Ale czy tego się spodziewaliśmy do końca? Nie wiem. Na pewno jeszcze będziemy mieli jakieś tam swoje przemyślenia z Olą. Na pewno było fajnie, fajne przygody, lepsze i gorsze chwile, jak to na takich wyjazdach. Tak po prostu jest, jak się samemu wszystko planuje. Nie zawsze wszystko w 100% się udaje tak, jakby się chciało, ale dzięki temu są fajne wspomnienia, które później się mile ogląda. Zdjęcia, filmiki. Ciao.